Przez mgły szelestem strun do mnie płyniesz, w zieloność traw, w zieloność drzew, w tęsknotę, która już nie minie. Przez jesień deszczem szalonym do mnie płyniesz, w odcienie złota, w codzienną słotę, miłością, która nie odpłynie. Ciszą rozdartą, myślą rozrzutną do mnie znów płyniesz, wyśniony raj zawiłych miejsc. Gdy ginę, karmisz mnie sobą.